Witajcie, bracia i siostry. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niech wam się stanie. Mateusz 9:29. Pewien mężczyzna prowadził sprzedaż. Zarobki były duże i firma się rozwijała. Klienci uwielbiali ten sklep i kupowali coraz więcej i więcej. Mężczyzna wierzył w firmę i czuł się potrzebny w społeczeństwie. Był tak bardzo zajęty sprzedażą i reklamą, że nie miał czasu na czytanie gazet czy słuchanie radia i w ten sposób nie usłyszał o nadchodzącym kryzysie lub konieczności wprowadzenia oszczędności. Dopóki on oferował swoje produkty, dopóty klienci przychodzili i kupowali. Pewnego dnia jego dobrze wyedukowany syn powiedział mu, że ludzie nie będą mieli pieniędzy, aby kupować jego produkty. Mężczyzna w to uwierzył i przestał się reklamować. Przestał wierzyć w firmę i sprzedawał coraz mniej. Ostatecznie zdjął swój szyld, a ludzie przestali do niego przychodzić, więc zamknął firmę. Wtedy pomyślał, jaki mój syn mądry, że to przewidział. Bo jak mówi nam list do Rzymian 12:2, nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu. Taki Księga Przysłów 23:7, bo jak człowiek myśli w swym sercu, taki on jest. Myśli w sercu, czyli jakie ma odczucia związane z obrazem, który ma w głowie na swój temat. Budujmy pozytywne wyobrażenia, gdyż takie wyobrażenia tacy i my sami. Nasza wizja jest obietnicą tego, kim pewnego dnia będziemy. Nasz ideał to proroctwo tego, co w końcu wyjawimy. Teraz będąc świadomy, że negatywne myśli kreują negatywne okoliczności, a pozytywne myśli kreują pozytywne okoliczności, afirmuj. Od dziś do mojego umysłu wpuszczam tylko dobre myśli. Od dziś wypowiadam tylko wzmacniające mnie myśli. Negatywne wyobrażenia zamieniam na pozytywne.